Cześć, z tej strony aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. No i ostatnio sobie zrobiliśmy, myślę, że większość zagadek w Świątyni Ognia. O, znalazłem tam w tamtej sali klucz. Teraz muszę iść do tych drzwi tam w prawym dolnym rogu. Co tu trzeba było zrobić? Aha. Kulę uderzyć, żeby to się przełączyło. I już mamy przejście. Hej, ja tu chyba... A nie, jeszcze tu nie byłem. Wow, galaretka nas ściga. Mamy tutaj świeczki, muszę je zdmuchnąć? Tak mi się wydaje. Tak. Tam się coś odblokowało. Ho. Trzeba uderzyć we wszystkie kule pewnie bumerangiem. Ciach. Drugi, trzeci i czwarty. Nie jestem pewien, ale chyba to trzeba w odpowiedniej kolejności zrobić. Tak, trzeba w odpowiedniej kolejności to zrobić. No cóż, więc na razie nie będę się tu bawił. A nie. Zaraz, gdzie ja mam teraz iść? Jestem prawie pewien, że jest jakiś... A tutaj jest schemat do tego. No dobra. No dobra, nie będę tego zapisywał. Zapamiętam. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Wow. Całkiem szybko idzie ta świątynia. Jak to było? Pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Taka prawie klepsydra. No i co? Kluczyk. Kluczyk sobie zgarnę bumerangiem. O, boing oink. Na tym poziomie jest jeden skarb. Za 20 rupii powie mi, gdzie on jest. Aha, tam po prostu. Okej. Tutaj mamy drzwi do bossa. Tak, w każdej świątyni, znaczy na końcu każdej świątyni jest boss, którego trzeba będzie pokonać. Wow, co tu jest? Aha. Przeciwnicy. No nie. O, przy okazji. No zaraz, jak ja tu mam się dostać, skoro tutaj jest dziura? O. O, pełno czaszek. Aha, i one tu się będą wkręcić w kółko, tak?
Co to mi dało? To zaraz, skoro nie mogę tutaj przeskoczyć. No nie mogę. <laughs> Definitywnie. Jest jakaś tabliczka. O, kiedy wszystkie pochodnie się świecą, droga będzie dostępna, coś takiego. Czyli muszę wszystkie pochodnie zapalić. No ale co z tego? Zaraz, co tam jest? A tu jest kula jeszcze. To zmienia postać rzeczy. I co? Mamy skarb. I tutaj mamy klucz do pomieszczenia z bossem. Tak, z takimi kluczami idziemy wolniej. Ojej, to będę tam przed tydzień. Nie, no może nie. <laughs> Dobrze. Pomieszczenie z bossem mam odblokowane. Już chyba wszędzie byłem. A tak mi się wydaje. Sprawdzę sobie poziomy. Tutaj wszędzie byłem.
Musiałem przerwać nagrywanie, bo coś mi wypadło, no i wyłączyłem grę i nie zapisałem jej. No i musiałem prawie całą Wyspę Ognia przechodzić od nowa, no ale nie zajęło mi to dużo czasu, no i już jestem w tym momencie. I teraz musimy stoczyć walkę z bossem. A tutaj, wow. Tutaj mamy tabliczki. Ta informuje nas, że ta świątynia jest chroniona duszkiem mocy? Coś takiego. Natomiast tutaj, po przeczytaniu tej tabliczki, tak, pojawi nam się portal, którym możemy wrócić do początku. Na początek świątyni chyba? Albo przed świątynię? Nie pamiętam. No ale cóż. Pora... Tak, będziemy uważać. Pora walczyć z bossem. Tutaj jest boss. Aha. Tak, tego bossa trzeba uderzać bumerangiem. Wszystkich trzech trzeba trafić. I tak parę razy trzeba robić. No, jak on się złączy, no to trzeba za nim biegać i go bić. I w sumie tyle. Wow, uderzył mnie. I co? A, teraz będą spadać jakieś kamienie. Ogniste kulki. O. Dobrze, że jest ta mapa. Przynajmniej wiem, gdzie on się przeteleportuje. No i znowu to samo. Ten boss jest w miarę łatwy. No dalej, ile jeszcze raz muszę ich tak trafić.
No jeszcze raz. Może coś innego muszę zrobić. Zaraz, może teraz muszę... A nie, nie mogę ich uderzyć. Wow, nie trafiło w tego trzeciego. Ach, i oni jeszcze strzelają czymś, jakimiś kulkami małymi. Wow, co ja włączyłem? No co jest? Nikogo nie trafiło? No, nareszcie się połączył. Połączyli. O, ostrożnie, trzeba uważać teraz na te kamienie. No jeszcze raz. Zaraz, jest tu jakieś serduszko? Jest. A w wazonikach chyba są tylko serduszka. Wydawało mi się, że też rupi można znaleźć. Każdy boss w każdej świątyni będzie jakiś przedmiot do znalezienia. I na końcu będzie boss. I tego bossa będzie można tylko pokonać tym przedmiotem, który się znajdzie. Wow, nie trafiło tamtego? Coś ten bumerang tam nie poleciał. Wow, teraz szybko strzelają tymi kulkami. No dalej, no co jest? Teraz powinien już zginąć. No, chyba po nim. O, już myślałem, że się w coś innego, jakiegoś innego potwora zamieni i jeszcze będzie walka. No, ale się zamienił w proszek. A dokładnie piasek.
Oczywiście pojawił się znak świątyni. I co mamy? Uratowaliśmy duszka. W każdej ze świątyń będzie duszek do uratowania. To jest duszek mocy. Znaczy nie w każdej, bo są chyba tylko 3 duszki. A więcej jest chyba świątyń. No nie pamiętam już dokładnie. Tak, musimy teraz pójść do Astrid. Wow, i mamy duszka mocy. Duszek dołącza do naszej grupy. Tak, powinniśmy powiedzieć Astrid o tym. Pójdziemy do Astrid, ale to już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć, na razie.